Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni stary, ciężki medalion. Metal jest lekko wytarty, a na krawędziach widać ślady setek dotknięć. Klik. Zamek ustępuje i medalion się otwiera. W środku nie tylko miniaturowy portret, ale też zapach starych papierów, odrobina kurzu i szept historii, która czekała na to, żeby ktoś jej wysłuchał. Otwórz medalion i posłuchaj. Historia może zaskoczyć każdego. O dziadach zwykle myślimy przez pryzmat dramatu Mickiewicza. Ale zanim dziady trafiły do literatury, były żywym obyczajem praktykowanym w domach i na cmentarzach dawnej Litwy. W kalendarzu kościelnym pamięć o zmarłych skupia się drugiego listopada, w dzień zaduszny, jednak na Litwie rodzinne obchody rozciągały się dalej. Dziewiętnastowieczne relacje opisują szczególnie wieczory dwunastego i trzynastego listopada, kiedy cała rodzina z domownikami zasiadała do wspólnej wieczerzy zwanej dziadami. Dziady łączyły dwie tradycje. Z jednej strony były zakorzenione w chrześcijańskim zwyczaju modlitwy za zmarłych, z drugiej niosły ślady starszych, pogańskich praktyk karmienia i przywoływania przodków. Przekonanie, że tej nocy dusze mogą znaleźć się blisko domu, przenikało proste gesty. Kromka chleba odłożona na skraju stołu, płomień świecy w oknie, chwila ciszy po modlitwie. Nie potrzebowano rozbudowanych ceremonii, sens tkwił w prostocie. A jednak nawet w tej uproszczonej postaci rdzeń pozostawał ten sam. Wspólnota żywych ze zmarłymi, wyrażona przez pamięć, światło i chleb. W tym obrazie nie ma patosu. Jest czułość. I jest lekcja, jak pamiętać o zmarłych. Dziady w sensie etnograficznym to zespół praktyk zadusznych, których osią jest gościnność wobec przodków i regulowanie relacji między wspólnotą żywych a jej zmarłymi.
Nie jest to słowiańskie Halloween, lecz rytuał, rytuał pamięci i wymiany, zapraszania naszych domowych zmarłych do wspólnego czasu i miejsca. W wielu wariantach obrzęd rozpoznawano na północno-wschodnich ziemiach dawnej Rzeczypospolitej, szczególnie na terenach dzisiejszej Białorusi i Litwy, ale jego odpowiedniki i analogie spotyka się szerzej w większości państw słowiańskich. Trzon praktyk był powtarzalny, choć lokalnie zróżnicowany. Przygotowywano przestrzeń spotkania. Mogła być to izba, ale też cmentarz, kapliczka. Obecne były media kontaktu, ogień i woda oraz dar ofiarny, chleb, kasza, miód, napitek. Otwierano okno lub drzwi, zapalano płomień, wymieniano imiona przodków, formułowano błogosławieństwo dla domu i plonów. Resztki strawy pozostawiano dla gości albo zanoszono na groby. Ale określenie dziady należy również do nazywania wędrownych żebraków, zmierzających nie wiadomo dokąd, przybywających nie wiadomo skąd, których często posądzano o kontakt z zaświatami. Zatrzymajmy się chwilę przy dziadach wędrownych, którzy w dziewiętnastym wieku stanowili widok dość powszechny. W tradycji kojarzono ich z pośrednictwem między światem żywych i zmarłych. Dlatego traktowano ich z mieszaniną szacunku i ostrożności. Zjawisko było szerokie w całej Słowiańszczyźnie. W Polsce szczególnie widoczne na wschodzie i na południu, a na terenach dzisiejszej Ukrainy i Białorusi zespalało się z tradycją lirników, czyli śpiewaków z lirą korbową. Dziad w kulturze ludowej to wędrowny żebrak pielgrzym, najczęściej w podeszłym wieku, często niewidomy, żyjący z jałmużny i drobnych posług religijnych. Nazwa nieprzypadkowo kojarzy się z dziadami jako przodkami. W wyobraźni ludowej wędrowny dziad stał bliżej sfery sakrum i tamtego świata. Dziad był figurą swój obcy. Z jednej strony otaczano go respektem jako Bożego człowieka, pielgrzymował do sanktuariów, nosił dewocjonalia, modlił się za duszę, znał pieśni i modlitwy. Z drugiej strony pozostawał poza stałą strukturą wsi czy miasta, żył na gościnie, co rodziło podejrzenia o włóczęgowstwo, oszustwa czy świętokradztwo.
Ambiwalencja ta odbija się w źródłach. Kaznodzieje nieraz piętnowali fałszywych pielgrzymów, a jednocześnie parafie wydawały listy polecające, tak zwane ceduły, które legitymizowały konkretnego dziada. W praktyce wielu społeczności funkcjonowała norma gościnności. Dziadowi się nie odmawia, zwłaszcza noclegu i jedzenia. Dziad pełnił ważne funkcje religijne i obrzędowe. Podstawowa rola dziada wiązała się z pamięcią o przodkach. Dziadowie odmawiali modlitwy za duszę dającego jałmużnę, uczestniczyli w czuwaniach, na przykład pustych nocach przed pogrzebem. Prowadzili śpiewy religijne i pieśni żałobne, zbierali ofiary na msze w intencjach zmarłych. W okresach wspominania przodków, czyli w okresie zaduszek, przyjmowano dziadów przy stole lub na cmentarzu. Obdarowywano strawą i jałmużną, proszono o pieśń i modlitwę za duszę. W ten sposób ich obecność spinała obrzęd dziadów, dodawała mu wymiaru religijnego i udrażniała kontakt żywych z przodkami. Dziadów zapraszano także przy chrzcinach, weselach, rocznicach i pogrzebach. Ich pieśni i modlitwy miały usankcjonować zmianę statusu uczestników. Dziad był nośnikiem informacji. Przemieszczając się między wsiami, roznosili nowiny, wieści o klęskach żywiołowych, wojnach, zbrodniach, cudach. W repertuarze mieli pieśni nowiniarskie, często oparte na drukach ulotnych, które pełniły funkcję gazety ludowej. Jednocześnie przekazywali w nich treści moralne, historie o karach za grzechy, o nagrodach za pobożność, o potędze wstawiennictwa świętych. W ten sposób uczestniczyli w religijnej edukacji społeczeństwa tradycyjnego. Śpiew był często wykonywany a cappella, szczególnie w Polsce Środkowej i Zachodniej. Na wschodzie silniejsza była tradycja lirników, którzy używali liry korbowej, a w niektórych regionach używano też dud czy ręcznej harmonii. Wzorzec wykonawczy cechowała powolna narracja, przeciągłe melodie i nacisk na zrozumiałość słowa. Ikonografia i opisy zgodnie wymieniają kostur, torbę, tobołek, różaniec, czasem szkaplerze lub mały krucyfiks, a także dewocjonalia, obrazki i medaliki sprzedawane lub rozdawane w zamian za datek. Dziadowie często byli niewidomi lub ułomni, co w ludowym rozumieniu uprawniało ich do żebractwa i dodatkowo znaczyło ich religijne cierpienie. To był pewnego rodzaju znak. Kliszowy obraz to siwy, brodaty wędrowiec. Bywali jednak także młodsi wykonawcy oraz kobiety, określane potocznie dziadówkami.
Podstawą utrzymania była wzajemność. Za modlitwę, pieśń, wieści i symboliczne pośrednictwo dziad otrzymywał chleb, strawę, napitek, nocleg, drobne pieniądze. W święta zaduszne gest ten miał wyraźną intencję – za duszę konkretnego zmarłego. Niekiedy dziadowie posiadali stałe trasy i opiekunów w poszczególnych wsiach, a w zimie zatrzymywali się przy parafialnych przytułkach. Władze świeckie okresowo zaostrzały przepisy przeciw włóczęgom, co dotykało również dziadów. Równolegle Kościół starał się podporządkować zjawisko przez system cedu i wsparcie przytułków. Dlatego w źródłach pojawiają się zakazy i formy akceptacji zależnie od czasu, regionu, a nawet proboszcza. Z perspektywy społeczności wiejskiej przeważała pragmatyka. Dziad to Boży człowiek, jest potrzebny, o ile nie łamie porządku, nie kradnie, nie bije, nie bluźni. Słowiańskie tło dziadów. O tym, jak porządek przenikania świata żywych i martwych rozumieli dawni Słowianie, wiemy z okruchów zapisków kronikarskich, skazań, znalezisk archeologicznych, śladów w języku oraz późniejszych zapisów folkloru. W wyobraźni słowiańskiej istniały dwie kategorie zmarłych. Pierwsza to nasi. Nasi przodkowie, ci, którzy odeszli we właściwy sposób, wypełnili swoje role w społeczności, zostali odpowiednio pożegnani, pochowani z troską i pamięcią. Wracają cyklicznie, wtedy, gdy wspólnota ich zaprasza. Przychodzą nie po to, by straszyć, ale by pobłogosławić dom, ludzi, plony. Są związani z miejscem, w którym żyli i ludźmi, z którymi dzielili los. Druga kategoria to nieczyści, zmarli przedwcześnie, pochowani bez odpowiedniego rytuału, zatrzymani w pół drogi. Oni budzili lęk. Wobec nich uruchamia się gesty ochronne, odczynianie, omijanie, domykanie przestrzeni. To rozróżnienie jest kluczem do zrozumienia dziadów. Obrzęd dotyczy swoich. To wspólnotowa gościna dla tych, którzy są nam przychylni i od których wsparcia potrzebujemy. Kiedy można było wejść w relacje ze zmarłymi, kiedy granice światów żywych i umarłych ulegały zbliżeniu i przenikaniu? Nie zawsze można było spotkać się z dziadami. Trzeba było czekać na czas otwartego przejścia.
Były to terminy bezpieczne i właściwe, jesienne i wiosenne, utrwalone później w kulturze chrześcijańskiej jako listopadowe zaduszki i wiosenna radunica, choć ta ostatnia według niektórych badaczy została narzucona przez władze rosyjskie walczące z unitami. W konkretnym czasie można uchylić drzwi, zaprosić przodków, prosić o ich przychylność. Dla nieczystych okres listopadowy również stanowił bramę. Ich pojawienie się było nagłe, wiązało się z wtargnięciem podczas złamania rytuału, choroby, zaburzenia jakiegoś porządku. Goście przychodzili na zaproszenie, a intruzów trzeba było odpędzać, posługując się odpowiednim rytuałem. A gdzie w wierzeniach słowiańskich był tamten świat? W źródłach często nazywa się go nieznaną krainą. Wyobrażenia o przestrzeni dzielącej oba światy zdają się spotykać z horyzontem bajecznym, odnoszącym się do odległych krain za siedmioma górami. Droga, którą pokonywać muszą zmarli, była zawsze daleka. Z daleka przybywały na ziemię duchy, które trzeba było nakarmić, ogrzać, zapewnić im odpoczynek. W obrzędowości ludowej spotykamy motyw witania na progu i zapraszania do chaty zmęczonych drogą zaświatowych podróżników, zmarłych przodków. W ludowych przekazach znajdujemy opisy miejsc granicznych, gdzie łatwiej było o kontakt tego i tamtego świata. Takim symbolicznym miejscem był próg domu. Dlatego z progiem w wierzeniach słowiańskich związanych jest wiele tabu. Należą do nich między innymi zakaz witania się przez próg, spożywania w tym miejscu pokarmów, a często także stawania czy siadania na progu. Znany jest też zwyczaj przenoszenia panny młodej przez próg. W ten sposób nowa domowniczka omija niebezpieczną sferę graniczną i zostaje wprowadzona bezpośrednio do przestrzeni oswojonej. Takim miejscem były też okna i drzwi. Przestrzenie będące mostami między światami znajdowały się też poza domostwem, na przykład na rozstajnych drogach. Kapliczki, krzyże przydrożne na granicach i rozstajach były często stawiane jako ochrona przed złymi mocami. Dziady, przebieg rytuału. Dziady są obrzędem pamięci, praktyką zapraszania przodków do naszego świata, do stołu, do ognia.
Wyrastają z przedchrześcijańskich wierzeń słowiańskich i szerszych archaicznych kultów przodków. Najpełniej trwały na ziemiach dzisiejszej Białorusi, skąd pochodził Mickiewicz, który przetworzył ludowy rytuał w wielką opowieść o wspólnocie żywych i umarłych. Dzięki etnografom i romantykom wiemy, jak wyglądał ten obrzęd i co znaczył. Również dziś na białoruskiej wsi możemy spotkać jeszcze osoby pamiętające i praktykujące dawne rytuały. Najważniejszą osobą w rzeczywistym obrzędzie dziadów ludowych jest do dziś gospodarz. U Mickiewicza był to guślarz. Podobnie jak w dramacie mickiewiczowskim jest to człowiek najstarszy w rodzinie, zazwyczaj mężczyzna. W przypadku, gdy mężczyzna nie żył, funkcję tę sprawowała najstarsza w domu kobieta. To on lub zastępująca go kobieta zaprasza gości na wieczerzę poświęconą pamięci przodków. Dziady zwykle miały charakter rodzinny, choć bywały też formy wspólnotowe, w kaplicach czy na cmentarzach. Obecni byli tam zarówno dorośli, jak i dzieci. Przed rozpoczęciem rytualnej wieczerzy głowa rodziny odmawiała modlitwę. Stanowiło to niejako wstęp do uroczystości. Podobnie jak u Mickiewicza, w ludowym obrzędzie dziadów ważnym elementem był ogień. Nie jest to jednak jak w utworze literackim rytualne palenie kądzieli czy wódki. Niewątpliwie po dziś dzień nieodłącznym elementem obrzędu jest świeca gromniczna. Zapala ją gospodarz przed odmówieniem modlitwy. Eustachy Tyszkiewicz jeszcze w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku zapisał: Kiedy zbierze się cała rodzina i przybyli krewni są zgromadzeni, ojciec, przewodniczący obrzędowi, kładzie zapaloną świecę przy piecu. W kącie odmawia pacierz: Ojcze nasz, zdrowaś Maria, wierzę w Boga, Anioł Pański. Po zakończeniu modlitwy świeca jest gaszona. Rytuały mogły się nieco różnić. Niektóre przekazy mówią o obchodzeniu ze świecą izby trzy razy, a następnie odmówieniu modlitwy. Funkcję gospodarza podczas wieczerzy obrzędowej podkreśla zajmowane przez niego ważne miejsce przy stole, na pokuci, czyli w kącie pod świętymi obrazami. Gospodarz jest pośrednikiem między tym i tamtym światem. Mówiąc językiem Mickiewicza, gada z duchami. Sam, bez kontekstu obrzędowego, nie może przywoływać duchów przodków. W drugiej części Dziadów guślarz zaprasza wszystkie dusze czyśćcowe słowami: Czyśćcowe duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy i płacze rzewnie. Każda spieszcie do gromady, gromada niech się tu zbierze, oto obchodzimy dziady. Wstępujcie w święty przybytek. W zarejestrowanych w dziewiętnastym wieku formach wzywających dusze zmarłych jest wiele podobieństw. Z Nowogródczyzny pochodzi następujący zapis. Święte duchy, wzywam was, chodźcie do nas. Jest tu wszystko, co Bóg dał, com ja dla was ofiarował, czym tylko chata bogata. Święte duchy, prosim was, chodźcie, lećcie do nas. Ze słowami serdecznych zaprosin często wymieniano wszystkie imiona bliskich zmarłych i otwierano drzwi i okna. Po zakończonym ludowym obrzędzie gospodarz wypraszał duszę, wypowiadając najczęściej takie słowa: Dziady, a kysz, idźcie już do siebie. Józef Jaroszewicz pisał: Gospodarz otwiera drzwi chaty, stawia w drzwiach broń, bierze miotłę i macha nią po kątach chaty, mówiąc: kisza, kisza, duszeczki, która starsza i większa to drzwiami, a która mniejsza to oknami. W zapisach etnograficznych zachowały się materiały mówiące o wierszowanych formach wypraszania duchów. Wypraszanie dusz to jednak nie koniec uroczystości. Ważnym elementem obrzędu jest pozostawienie pokarmów na stole. Dlatego też gospodyni nie sprzątała ze stołu. Pozostawione resztki zostawały na całą noc. Często napełniano jeszcze dodatkowe kieliszki wódką. W tygodniku ilustrowanym znajdujemy następujący zapis. Wszystko pozostaje na stole, tylko przykrywa się rogiem obrusa. Nazajutrz dopiero, zbierając ze stołu i chatę zamiatając, ostatki, które przez noc nie zniknęły, kurom oddają. Uroczystość dziadów wymagała szczególnej uwagi ze strony gospodarzy, u których miała odbyć się wieczerza. Ważne było przygotowanie nie tylko obejścia, ale przede wszystkim jedzenia. Przygotowanie potraw należało do obowiązków gospodyni, która starała się, by na stole było jak najwięcej. Gazeta Warszawska w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku donosiła o obfitej uczcie jak w Wilię Bożego Narodzenia.
Obfitość stołu zależała oczywiście od zamożności gospodarstwa. Jeśli gospodyni nie przygotowała choćby skromnego posiłku na ucztę dziadów, mogła odczuć niezadowolenie przodków. Podczas wieczerzy podawano określoną liczbę potraw. Zapisy etnograficzne mówią o liczbie nieparzystej – pięciu, siedmiu czy dziewięciu. Najważniejsza na uroczystości dziadów była kutia, czyli kasza pszeniczna, jęczmienna lub gryczana. Gotowana z całych ziaren na dni poświęcone zmarłym symbolizowała życie wieczne. Najczęściej była przyrządzana w przeddzień uroczystości i stanowiła jej nieodłączny element. Na uroczystą wieczerzę przygotowywano również inne potrawy, najczęściej mączne i warzywne, ale również mięsne. Pośród nich pojawiały się bliny, wereszczaka, czyli mięsny sos do blinów, klocki, czyli drobne kluski z mąki zalewane ciepłym mlekiem, skwaronki, czyli ciasto drożdżowe pieczone na patelni i w piecu. W czasie kolacji na stole ustawiano ugotowaną przez gospodynię głowę zabitego domowego zwierzęcia, świńską lub owczą. Gospodarz jeszcze wiosną wskazywał na zwierzę domowe, które powinno być zabijane na dziady. Ten archaiczny zwyczaj zachował się we wspomnieniach dzisiejszych mieszkańców Białorusi. Podczas obrzędu dziadów zwykle podawano alkohol. Nie pełnił on jednak takiej funkcji jak u Mickiewicza. Palenie wódki przez guślarza miało służyć wywołaniu ducha. Właściwie koniecznie trzeba było rozpocząć spożywanie pokarmów od wypicia alkoholu, najczęściej wódki. Przed rozpoczęciem obrzędu przygotowywano dla dusz specjalne naczynie z pokarmem i napojem. Wspólny posiłek zaczynano od częstowania dusz. Gospodarz wylewał trochę wódki na obrus dla dziadów, a resztę wypijał. Zaczynając jedzenie, odkładał po łyżce każdej potrawy na osobny talerz. Gdyby porównać proces przygotowywania potraw z okazji innych świąt, byłoby bardzo podobnie. W każdym tradycyjnym świętowaniu znajduje się element symboliczny odnoszący się do pamięci o przodkach. Jednak święto dziadów wyróżnia się tym, że w samym założeniu organizuje się je z myślą o wspólnej uczcie z dziadami, czyli przodkami. Stąd tajemniczy i niezwykły nastrój towarzyszący spotkaniu z tymi, którzy choć niewidoczni, są obecni na uroczystości. Dzięki symbolice pokarmu do wspólnoty rodzinnej bywają również włączeni przodkowie, którzy w ten sposób nadal uczestniczą w życiu domowym.
Za pomocą jedzenia potwierdza się też trwanie rodziny w czasie, materializuje się pamięć genealogiczną i ciągłość rodową. Rodzina jest nie tylko wspólnotą istniejącą tu i teraz, ale ma swoje zakorzenienie w czasie i w lokalnej tradycji. Wyraża się tym szacunek i pamięć dla żyjących i dla całego rodu czy lokalnej wspólnoty. Sensem obrzędu nie jest więc pomoc duszom czyśćcowym, ale pamięć, która jednoczy żywych ze zmarłymi w czasie wieczerzy przy jednym stole. Po co nam dziady dzisiaj? Czasami mówi się, że dziady oswajają śmierć. Precyzyjniej uczą relacji ze zmarłymi. Dają rodzinie i wspólnocie prosty, zrozumiały zestaw gestów. Zaproś, nazwij, nakarm, podziękuj, odprowadź. To praktyka pamięci, a nie tylko nastrojowa opowieść. Dlatego obrzęd jest zadziwiająco żywotny, łatwo go adaptować, nie wymaga wielkich nakładów, a przy tym trafia w podstawową potrzebę – poczucie ciągłości. Gdy noc dobiega końca, świeca gaśnie, okno się domyka, a stół przykryty rogiem obrusa czeka do rana. Gospodarz zamiata, gospodyni znosi resztki do karmnika albo na mogiły. I chociaż nikt nie widział gości, wszyscy zachowują się tak, jakby byli tu naprawdę. To najlepsze podsumowanie sensu dziadów. Pamięć działa jak obecność. Dzięki niej dom ma swój most między tym, co minęło, a tym, co trwa. Most z prostych gestów, który co roku odbudowujemy od nowa.